Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Szukałem zestawu do gotowania w plenerze. Biwaki, wyjazdy, jakieś zjazdy, czy też może trudne czasy. Takiego zestawu, który byłby w stanie wykarmić dziesięć dwadzieścia osób. Jeden taki zestaw już znalazłem. Ten to i wykarmi ze dwieście osób. No ale targać to trzeba podczepiać łaza i cała wielka wyprawa. Szukałem czegoś mniejszego, więc bardziej poręcznego. No i jakiś czas temu pisałem z kumplem zza wielkiej wody. On mówi: Kwasior, weź zobacz, firma G S I Troop Cookset. Tak się nazywa zestaw. Znalazłem, poczytałem, zainteresowałem się, spodobał mi się zestaw, więc go kupiłem. Film nie jest sponsorowany. E, mam taki zestawik. Proponuję, chodźmy do stołu, otwórzmy go i sobie zobaczmy. Tak prezentuje się karton. Cyk, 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 co wchodzi w skład. I otwieramy. Garnki przychodzą w czarnym pokrowcu, co jest bardzo sympatyczną sprawą, bo przecież osmolone one będą i pokrowiec zabezpieczy samochód, czy też inne miejsce, w którym je przewozimy, przed zabrudzeniem. Przenosimy to wszystko, transportujemy za górne uchwyty od dużego kotła i sobie zasuwamy. Trochę się telepie, więc jeśli chcemy pozostać w ukryciu, należy jakoś to wyciszyć. Standardowe rozwiązanie G S I-owskie, zamykające całość. Taki pindolek z uchem, cyk, ładnie to wszystko działa, działa. No i teraz tak, z góry wita nas patelnia, głęboka, z nierdzewki, uchwyt z systemem blokującym, działa w ten sposób, należy te dwa pręty przycisnąć, wtedy to wskakuje, wyskakuje, ale tutaj widzę, że lewy trochę marnie wskakuje, będę musiał tutaj sobie to odgiąć chyba, co by przy większej ilości jadła nam patelnia się nie złożyła. Także pierwszy minus, powinno to lepiej funkcjonować, pierwszy minus, no ale dobra. Aha, tutaj mamy jeszcze silikon, co by się nie poparzyć i wszystko jest elegancko. Pokrywka solidnie działa, solidnie, ucho przyczepione. W ogóle jakość wykonania tego jest bardzo sympatyczna. Gruba stal, porządnie to wszystko wygląda, logo producenta jak najbardziej sympatycznie. Druga pokrywka analogiczna. No i w małym kociołku co my tu mamy? Dodatkowo dokupione te dwa elementy, chochelka i szpatułka. System otwierania i blokowania rękojeści analogiczny jak w patelni, z tym, że tutaj to wszystko pięknie działa. Cyk, dobrze.
Chochla ma dwa poziomy. Cyk, pierwszy możemy tak i nalewać strawę gorącą, pyk, pyk, pyk z kotła, a możemy też, jeśli chcemy chochelką mieszać, ładnie to wszystko się zaklikuje, to porządnie, to porządnie. To możemy mieszać, gotować i tak dalej, i tak dalej. Także chochelka. W środku jest mniejszy garnuszek. O, jeszcze nie zdjąłem watki. pięć litrów. Porządnie to wszystko zrobione, tutaj zanitowane, uchwyty, gruba stal, grube dno, naprawdę sympatyczna sprawa. No i ostatni, finalny, duży kocioł, osiem i pół litrów mający. Proszę bardzo, tak się on prezentuje. Logo producenta, cyk, też grube dno. To dobrze, to ważne, patelnia również posiada grube dno. Grube dno lepiej rozprowadza ciepło, lepiej kumuluje to ciepło, nie przypalają się tak potrawy, więc jak najbardziej zestaw wygląda na porządny. Mieszamy zupę, mieszamy, cyk, nalewamy ludziom, wydawka, grochuwa, żurek i tak dalej, próbujemy. Tutaj już smash burgery możemy robić, czy boczuś z cebulką mieszamy, jajeczko i wydajemy na śniadanko ludziom. Ale dobra, trochę się rozważyłem, <laughs> już mi ślinka cieknie, a zaczyna padać deszczyk. To też zwijamy wszystko. Cyk, cyk, cyk. Tutaj zobaczcie, jest dużo miejsca na podpałkę, na przyprawy, jakieś ingrediencje do gotowania, marynowane mięsiwo. Wszystko możemy sobie tutaj już włożyć i przenosić bezpośrednio w miejsce obozowania, w miejsce do gotowania. Pokrowiec. Pamiętajmy, że uchwyty do góry podczas wkładania do pokrowca i cyk, cyk, cyk. Pięknie to wchodzi. Hop, zapinamy ucho i lecimy. Dobra, pali się. Witam się więc z Wami bardzo serdecznie, ale już z bazy, ponieważ wichura wzmaga się, wieje coraz mocniej i notabene ciekaw jestem, co też za zmiany nam te noworoczne wichry przywieją, a drzewie i gadali, że jak po nowym roku silne wichury, to i niespokojne czasy będą, dużo zmian będzie na świecie. Zobaczymy, jak to będzie. Jak zwykle czas pokaże. Wracając do zestawu. Stal nierdzewna, bardzo porządnie całość jest wykonana, poza jedynym tutaj mankamentem niedoklikiwania się lewej strony uchwytu patelni, ale wydaje mi się, że dognę jakąś blaszkę i będzie wszystko dobrze. A tak to, jeśli będziemy dbać o ten zestaw, spokojnie przeżyje kilkanaście, kilkadziesiąt lat, ba, może nawet nas samych. Więc jeśli szukacie Solidnego zestawu do gotowania outdoorowego gdzieś w plenerze dla kilku, kilkunastu może osób. Jak najbardziej Troopset polecam od firmy G S I. E, trzy materiały, na których zawsze polecam warzyć jadło. To stal mm, czarna, odpowiednio spreparowana, żeliwo odpowiednio spreparowane. Jak to zrobić? Dwa różne procesy. Wypiszę Wam linki w opisie pod tym filmem. I stal nierdzewna właśnie. Pod względem obsługi, a w zasadzie bezobsługowości, wygrywa ona. Nie trzeba tutaj nic robić, nie trzeba tego olejować, dbać, przecież to nie zardzewieje. Myjemy, niech to samo wyschnie i z głowy, więc nowoczesność w domu i w zagrodzie. Będziemy warzyć zaraz. Bardzo stary przepis, ale jakże adekwatny do dzisiejszych czasów. Będzie to oszczędne smarowidło na chleb, czy też awaryjne smarowidło na chleb, ale to już będzie można zobaczyć na kanale Kuchnia Kwasiora, na który bardzo serdecznie Was już teraz zapraszam. Link do tego filmu również napiszę w opisie pod tym filmem. A tymczasem cóż, przyjaciele, żegnam się z Wami i muszę przygotować sobie wszystko do warzenia. Do zobaczenia. Hej! Co to będzie? Co to będzie?